Kanał Fajne Wycieczki zaprasza na film Delta Wisły, część druga. Gdańska Głowa. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w obszarze delty Wisły podjęto działania w celu rozwiązania problemu lodowych powodzi zatorowych zatapiających bardzo często duże obszary Żuław. Przeprowadzone prace opisano w odcinku szóstym pod tytułem Delta Wisły, część pierwsza, Biała Góra. Prezentowany film przedstawia część z nich wykonanych w rejonie Gdańskiej Głowy. Chodzi o odgrodzenie Szkarpawy od Wisły bramą przeciwpowodziową, wykopanie ponad siedmiokilometrowego kanału zwanego Przekopem Wisły w celu odprowadzania wód Leniwki bezpośrednio do morza oraz zasypanie około trzech kilometrów koryta Wisły Gdańskiej do miejsca, w którym obecnie znajduje się Marina Błotnik. Wrota przeciwpowodziowe na Szkarpawie umieszczono w linii wałów ochronnych. Ich stalową konstrukcję umieszczono w murowanej obudowie wyposażonej w prowadnice belek ochronnych zakładanych w czasie zagrożenia lodowego. W rejonie wrót umieszczono most obrotowy umożliwiający przepływanie jednostek z wysokim masztem. Na co dzień jest on ustawiony nad kanałem dopływowym i umożliwia poruszanie się ścieżką biegnącą szczytem wału przeciwpowodziowego. Bezpośrednio za mostem zbudowana została śluza komorowa z pojedynczymi wrotami obsługowymi. Jej napełnianie i opróżnianie odbywa się grawitacyjnie. Zachowano oryginalne, napędzane ręcznie urządzenia do otwierania i zamykania wrót. W ostatnim czasie uzupełniono je o wspomagający napęd elektryczny zabudowany w dotychczasowej obudowie. Po wschodniej stronie śluzy, na Szkarpawie, znajduje się rozlewisko postojowe ułatwiające obsługę oczekujących jednostek. Jadąc szosą od mostu w Kiezmarku do wsi Drewnica, po przejechaniu około jednego kilometra znajdujemy stojący przy szosie parterowy domek i skręcamy w lewo w boczną drogę wyłożoną płytami. Po kilkuset metrach można zostawić samochód na poboczu i wejść na obszar śluzy, a tam do obrotowego mostu i potem do prawego brzegu Wisły. Warto sobie uświadomić, że znajdujemy się na samym początku przekopu Wisły.
Od tego miejsca aż do jej ujścia w Świbnie, po obu stronach wykopanego w końcu dziewiętnastego wieku kanału biegną wały przeciwpowodziowe o wysokości około dziesięciu metrów. Mimo że nie jest to przedmiotem wycieczki, nie sposób nie wspomnieć w tym miejscu o istotnych dla całego przedsięwzięcia pracach polegających na odcięciu koryta Wisły Gdańskiej od Leniwki. Wykonano to, zakopując około trzy kilometry Wisły Gdańskiej do miejsca, gdzie dzisiaj znajduje się Marina Błotnik. W pobliżu Gdańskiej Głowy warto zobaczyć w Mikoszewie, odległym o dziesięć kilometrów, prom przez Wisłę Przekop oraz przystanie z łodziami świadczącymi różne usługi. W Nowym Dworze Gdańskim, odległym o dwanaście kilometrów, Muzeum Żuławskie oraz w Rybinie, odległej o dwadzieścia jeden kilometrów, dwa drogowe mosty zwodzone i jeden obrotowy most kolejowy.